Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: Czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych 18, na których zwaliła się wieża Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I odpowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już 3 lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go, bo co jeszcze ziemię wyjaławia. Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze ten rok go pozostaw, aż okopię go i obłożę nawozem i może wyda owoc. A jeśli nie, i w przyszłym roku możesz go wyciąć. Oto słowo Pańskie. Drodzy siostry i bracia, obecne czasy są wielkim wezwaniem dla nas wszystkich, dla naszego człowieczeństwa. Wojna jest taką okrutną rzeczywistością, ta inwazja na Ukrainie. No nie ma słów, żeby wyrażać to, co tak naprawdę się tam dzieje i to, co oznacza ta wojna dla nas wszystkich. Ja z Hiszpanii tak daleko, ale jednak Hiszpania tak samo jak Polska, jak prawie cały świat pod wrażeniem, i to wrażenie wyraża się w różny sposób, pod wrażeniem tego wszystkiego, co się dzieje tam.
Tym bardziej w takich czasach, w których jesteśmy jakby ciągle bezpośrednimi uczestnikami przez media, przez te wszystkie techniczne możliwości bycia świadkiem takich wydarzeń. Trudne czasy, które budzą dziwny strach, lęk wszędzie. A wiemy, że strach jest katalizatorem takich naszych najstarszych, najpodstawowszych instynktów, które się przy strachu uruchamiają. Sytuacja, w której aktualnie przeżyjemy, zaprasza nas co najmniej bardzo mocno do tego, żeby upraszczać sobie wizję rzeczywistości. Sytuacje kryzysowe, sytuacje ciężkie skłaniają nas do tego, żeby nasz sposób myślenia stał się coraz bardziej prostym. Taki świat czarno-biały przed naszymi oczyma. Prawda, fałsz, ofiara, przestępca, dobro, zło. Wszystko wydaje się takie rzeczywiste. Rzeczywiste tak samo jak dla ówczesnych, którzy przychodzą do Jezusa, żeby uprzejmie donosić nowości. Zmarli Galilejczycy, ich krew została zmieszana z krwią ofiar. Po prostu dla ówczesnych Żydów czymś prawie gorszym od tej wojny dla nas. A ci mieszkańcy Jerozolimy, zabici przy wypadku, upadła wieża na nich. Na pewno oznacza to rzeczywistość rzeczywistością, że oni byli większymi grzesznikami, bo wiemy, że Bóg karą wyśli na grzeszników. A co Pan Jezus na to? Pan Jezus idzie za rzeczywistością zaproponowaną im przez krzyczącą większość ludzi. Przecież co tu jeszcze dyskutować? Nad czym się zastanawiać? Sprawa jasna.
Ale nie tylko w tej Ewangelii spotkamy takiego Jezusa, który nie płynie z prądem większości, który jest w stanie przeciwstawić się krzykom tej najmądrzejszej większości. Nie tylko dziś Pan podważa to, co wydaje się oczywiste i niepodważalne. Kto jest dobry? Kto jest zły? Kto jest grzesznikiem? Kto ma prawo do tego, żeby osądzać innych? I mówi nam Pan, że wcale pozory nie mają zawsze racji i często mylą. Mówi nam Pan, że nawet w tych skrajnych sytuacjach, w których łatwo tracimy głowę, to znaczy, że głębszą racjonalność, do której jesteśmy w stanie, nie jest właśnie czymś tak prostym do przyjęcia. Opowiadam wam anegdotę. Kiedy ja się uczyłem psychoterapii, wszedłem w kontakt z taką szkołą, która w tej chwili jest w Kanadzie, założona przez psychoterapeutkę amerykańską, która już dawno nie żyje. Ona się nazywała Virginia Satir. Zaczęła pracować w latach 50. XX wieku z rodzinami w terapii rodzin. Sprawa, która na dzień dzisiejszy jest czymś normalnym i uznanym, ale wtedy było czymś skandalicznym, bo były takie dogmaty, że psychoterapia tylko jest i może być indywidualna. Więc ona stała się po prostu, nawet można powiedzieć, prześladowaną wśród swoich kolegów, ale jednak ta nowa metoda odnosiła sukcesy. I ona się zrobiła słynna, co najmniej w Stanach Zjednoczonych. No dzisiaj się odnajduje we wszystkich podręcznikach psychoterapii, ale wtedy no jeszcze tak jako nowość. I do niej trafili dziennikarze. Między innymi mamy świadectwo o jednym spotkaniu, na którym dziennikarz pytał ją: Pani Virginia, czy pani byłaby w stanie prowadzić terapię Hitlerowi? A same pytanie jest szokujące, prawda? Myśleć o tym. Ona po dłuższym milczeniu odpowiada: wie pan co? Nie wiem. Ona była bardzo skromna i taka bardzo zwyczajna. Nie wiem. Ale gdybym potrafiła, to na pewno tylko pod jednym warunkiem. Musiałabym najpierw odnaleźć w sobie swoją część Hitlera. Aż drżę, kiedy to mówię, bo to są takie głębokie słowa i to są takie prowokujące nas do przeciwstawiania się. No jak to znaleźć w sobie część Hitlera? Nie chcę wam mówić, że my jesteśmy Hitlerami czy Putinami. Już skrajne przypadki też patologii. A co ona chciała powiedzieć? To samo, co Pan Jezus nam dzisiaj mówi w Ewangelii. Rzeczywistość nie jest czarno-biała. Nie po jednej stronie ci źli, grzesznicy, niedostosowani społecznie, no nawet nie chcę powiedzieć, Rosjanie czy... A tu po drugiej stronie my, sprawiedliwi, po bezpiecznej stronie. Co wy myślicie, że mieszkańcy Galilei są mniej grzesznikami niż ci, którzy doznali takiego nieszczęścia? Drodzy bracia i siostry, gdzie i my zaczynamy być w koalicji ze złem? Może akurat tam, gdzie nasze serce się poddaje nienawiści, zemsty, segregacji ludzi według naszych kryteriów. Tam, gdzie się podajemy sądowi nad drugim człowiekiem, a nawet potępieniu drugiego człowieka. Oczywiście z dobrych i uzasadnionych powodów, bo przecież my wiemy lepiej. Zatrucie naszych serc Zaczyna się już tam, gdzie się przeciwstawiamy planowi boskiemu o braterstwie całego stworzenia. Bóg jest stworzycielem zjednoczonego stworzenia, a zło stara się dzielić, żeby zniszczyć. Stąd boskie przykazanie o miłości. Nie chcę powiedzieć nawet o miłości wobec każdego, a nasz wróg jest jednym z naszych bliskich. Wiem, że w czasach wojny może to brzmi jak, nie wiem, wieść z Marsa. Ale ja wiem, jaka jest rana mojego grzechu. Ja wiem, że nie umiem zobaczyć w każdym człowieku to, co Bóg w nim widzi. Jego syna lub córkę, mojego brata i siostrę. Ja często, za często pozwalam na to, żeby zamiast miłości nienawiść rządzała moim myśleniem, uczuciami, czynami. Akurat w tym momencie, drodzy bracia i siostry, w tych trudnych czasach, i nie negujemy rzeczywistości, nie negujemy, że to jest okropna niesprawiedliwość, ale nawet w takich czasach stawia się nam pytanie, czy płyniemy z prądem, tylko martwa ryba płynie z prądem. Czy płyniemy za Jezusem przeciwko prądowi łatwizny i podajemy się naszym instynktom, które nam podyktują potępić. Wielki Post. Czas na trudne pytania. Czy ja chcę inaczej? Czy ja naprawdę jestem gotowy do tego, żeby iść za Panem? Czy wolę należeć do tych, którzy mówią: Galilejczycy, mieszkańcy Jerozolimy? Amen.